Narcyz manipuluje także poprzez wywoływanie zazdrości. Potrafi komplementować inne osoby na twoich oczach, flirtować albo opowiadać, jak wiele ma wielbicielek. W ten sposób wysyła ci jasny sygnał. Uważaj, bo mam powodzenie, łatwo mogę cię zastąpić. To okrutna gra, która podsyca twój lęk przed utratą jego miłości.
Pod tą maską uwodziciela kryje się bolesna prawda. Narcyzowi brakuje empatii. W sferze intymnej liczą się dla niego przede wszystkim jego własne potrzeby i ego. Seks nie służy pogłębianiu więzi, tylko potwierdzaniu własnej wartości i władzy. Narcyz nie umie wczuć się w twoje emocje ani potrzeby. Jeśli czujesz smutek, ból czy frustrację, on tego nie dostrzeże lub uzna, że przesadzasz.